Cześć, zapraszam na kolejny odcinek Weszło Fuksem. Kto okazał się fuksiarzem tygodnia? Sprawdźmy. Najnowsze Weszło Fuksem rozpoczynamy od spektakularnego zwycięstwa naszego gracza. Pięć typów na pięć różnych meczów, a całość zagrana za tysiąc złotych. Kurs łączny wynoszący niemal dwadzieścia pięć. Wszystko weszło, a nasz gracz zainkasował dwadzieścia jeden tysięcy sześćset złotych. To się nazywa wygrana. Gratulujemy. A teraz czas na dwa mecze ćwierćfinałowe Euro dwa tysiące dwadzieścia. Czechy, Dania i typ na Danię po kursie dwa piętnaście oraz Ukraina, Anglia i typ na Anglię po kursie jeden czterdzieści siedem. Nasz gracz postawił tysiąc dwieście złotych, a że obydwa zdarzenia weszły bez najmniejszych problemów, to już po dwóch godzinach mógł cieszyć się z niemałej wygranej w wysokości trzech tysięcy trzystu trzydziestu sześciu złotych. Kolejny kupon naszego gracza to dwie pary jednej czwartej finału Euro. Szwajcaria, Hiszpania i Belgia, Włochy. Typer postawił na to, że w obydwu meczach każda z drużyn uzyska powyżej jednego rzutu rożnego w każdej połowie. Kursy na takie zdarzenia wynosiły odpowiednio siedem osiemdziesiąt i cztery trzydzieści. Dzięki wysokiemu kursowi całkowitemu gracz Fuksiarz kropka p l wygrał dwa tysiące dwieście czternaście złotych przy stawce wynoszącej siedemdziesiąt pięć złotych. To się nazywa fuks. Szwajcaria, Hiszpania i Włochy, Belgia. Podobnie jak we wcześniejszym omawianym kuponie, tak i w tym typer postawił na to, że w meczach Szwajcarów z Hiszpanami i Belgów z Włochami padnie powyżej jednego rzutu rożnego w każdej z połówek. Do tego doszedł typ na to, że Alvaro Morata zostanie złapany przynajmniej raz na spalonym oraz że Belgia zdobędzie gola w meczu z Włochami. Typer postawił na takie kombo dwadzieścia złotych, a wygrał tysiąc pięćset dwadzieścia dziewięć złotych. A teraz Fuks Kreator w pełnej krasie. Dzięki nowej usłudze Fuksiarz kropka p l możecie łączyć różne zdarzenia w ramach jednego meczu piłki nożnej. Nasz gracz obstawił spotkanie Czechów z Duńczykami, a konkretnie zdobycie przez Danię minimum dwóch goli, wykonanie powyżej cztery i pół rzutów rożnych przez Czechów oraz liczbę spalonych naszych południowych sąsiadów. Te trzy zdarzenia uzyskały kurs łączny jedenaście trzydzieści jeden, a dzięki stawce wynoszącej dwieście złotych typer zgarnął tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Gratulujemy. To był przegląd najciekawszych kuponów minionego tygodnia. Zarejestruj się i ograj fuksiarza. Być może to Twój kupon pojawi się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.